Dzisiaj będziemy budować miejsce na ogłoszenia i ogłoszenia będą co 2 dni. Jak będę miał czas, to nagram. Na razie budujemy miejsce, budynek dokładnie, na ogłoszenia. Jutro o 14:15 będzie maraton z Minecrafta do 16:00, tak jakoś będzie. W niedzielę będzie maraton z Clash of Clans. I zaraz później będzie jeszcze najpierw Clash of Clans, potem Minecraft, Pocket Edition. No i sobie nagramy. Dzisiaj będą 3 odcinki na kanale wrzucone. Jutro będzie no dużo. Jeszcze się okaże ile. Na razie nie wiem. Potem będziemy grać w Survivala. To co wczoraj nagrałem. No i kolejny odcinek dzisiaj będzie z Minecrafta. Oprócz tego będzie jeszcze jeden. Wiem, że się powtarzam, ale to u mnie normalne. Podobno. No to dobrze. Tutaj już. Przepraszam. Mam tableta podłączonego do ładowania. Mam mało baterii. O 5%. To więc no trzeba. Teraz będzie taki króciutki. Od razu na tablicy napiszę, że maraton jutro. Teraz robimy taką tablicę.
Potem może robimy większe. Na razie takie. Czekajcie. Mam skina kota. Bo mam jeszcze młodszą siostrę, która sobie gra też na tym Minecrafcie i ona chce mieć skina tego kota. Taka tablica już będzie. Teraz tabliczka. Oj, woda mi upadła. Szukamy. To na pewno tutaj nie będzie. Tutaj też. Może tutaj. Jest. Ogłoszenia. 16.
Ton o 14. To na razie, to na dzisiaj. Jutro, dzisiaj. Może jeszcze zrobię maraton. No nie wiem. 15. 5000, 1500. O 15. No, teraz będziemy chyba zaraz kończyć. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Polecam kolejne odcinki i poprzedni. Siemano.